Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę mówił o tym, czy należy opuścić Kościół rzymskokatolicki i przystąpić do jakiejś wspólnoty trydenckiej, która jest czysta doktrynalnie, w której jest prawdziwa msza święta. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań. I tak, taki temat mi się nasunął w związku z uwagą jednego z widzów. W którymś programie opowiadałem o swoim życiu. Mówiłem o tym, że jak zacząłem studiować w Akademii Teologii Katolickiej i studiowałem tam 5 lat, a w zasadzie więcej, no bo później jeszcze studia doktoranckie, to wszyscy moi profesorowie w 100% dokładnie byli soborowi, byli zakochani w Soborze Watykańskim II i uważali, że to jest jakby jedyne, właściwe, prawdziwe rozwiązanie i że ja z tego się powoli uwalniałem, a uwalniałem się w ten sposób między innymi, że no, studiowałem teksty Soboru Watykańskiego II bardzo dokładnie, po polsku, po łacinie i natrafiłem w deklaracji o wychowaniu chrześcijańskim, soborowej deklaracji o wychowaniu chrześcijańskim, na takie zdanie mniej więcej w następującym brzmieniu: idźcie za doktorami Kościoła, mając za swojego mistrza i przewodnika świętego Tomasza z Akwinu. Ja studiowałem u profesora, który był tomistą, profesora Mieczysława Gogacza, ale co ciekawe, on był tomistą i modernistą. Prawda? Znaczy, jak to możliwe? Tomasz, na którym wspiera się cała tradycyjna, prawdziwa doktryna Kościoła. Znaczy tak, że Tomasz zajmował się fundamentalnymi kwestiami, no ale na bardzo wysokim poziomie abstrakcji. Natomiast inni doktorzy gdzieś tam schodzili w dół i jak ja zacząłem studiować tych innych doktorów, no to się zorientowałem, że to, co mówi Sobór, to, co mówią dokumenty posoborowe, jakby jest w sprzeczności z tym, co mówią doktorzy Kościoła. Zacząłem zaglądać do Breviarium Fidei, zacząłem zaglądać do innych starszych dokumentów i tak powoli, krok po kroku uświadamiałem sobie pewną prawdę podstawową o dzisiejszym Kościele. No i mniej więcej coś takiego w którymś programie powiedziałem i jeden z widzów zareagował w ten sposób.
Panie Krajski, to dlaczego pan nie odszedł od posoborowia, jak tylko dowiedział się pan, że to zło? Etat trzymał, czy co? Trwał pan w posoborowiu jeszcze długo. Znaczy, to prawda i w jakimś sensie trwam w posoborowiu do dzisiaj, co wielu ma do mnie o to pretensje, bo bardzo często pojawiam się na mszach świętych w swojej parafii, czy w jakichś innych, w związku z innymi wydarzeniami. Niektórzy z tego powodu ze mną zerwali kontakty. I dlaczego? No to znaczy tak, pamiętajmy, że to jest Kościół katolicki, rzymskokatolicki. Nikt, no oprócz sedewakantystów, nie kwestionuje, że jest w nim sukcesja apostolska, że są w nim ważne sakramenty, że ważna jest msza święta, niegodna, ale ważna. Że w czasie tej mszy świętej w parafiach, przynajmniej polskich, no, dokonuje się przeistoczenie. I pytanie, które sobie zacząłem zadawać od samego początku, czy można opuścić ten kościół, uznając, że tutaj jest pewne zło, coraz większe zło, opuścić ten kościół, zostawiając go modernistom, zostawiając go satanistom, zostawiając go na zmarnowanie. To jest nasz kościół, to jest Kościół Chrystusowy. Mamy o niego walczyć, mamy go bronić, mamy przy nim trwać. No i takie było moje przeświadczenie. Znaczy, to nie oznacza, że ja kwestionuję jakiekolwiek wspólnoty trydenckie, które pozostają w luźnych związkach z Kościołem albo nie pozostają w żadnych związkach z Kościołem, z Rzymem. To jest tak, że znaczy wiemy, Chrystus mówi, będę z wami do końca świata. Tylko problem jest, no jest jeszcze jest to zdanie, garstka nas będzie. Problem jest, gdzie ten Kościół przetrwa. I W swoim czasie interesowałem się Opus Dei i dochodziły do mnie takie informacje niepotwierdzone, niepisemne, ustne od niektórych osób, że Opus Dei buduje jakby drugie struktury kościelne, gotując się na czasy, kiedy Kościół będzie niszczony z zewnątrz przez wrogów, kiedy będzie zakazany, kiedy kościoły będą burzone, kiedy kapłani i biskupi będą zabijani lub znajdą się w więzieniach. No i teraz powinno tak być, że powinny być różne alternatywy, prawda? Żeby Kościoła nie dało się zniszczyć, żeby nie dało się wytworzyć szatanowi takiej sytuacji, że nikt nigdzie nie będzie miał dostępu do sakramentu, prawda? Bez sakramentu nie ma zbawienia. Więc jest takie rozwiązanie, jak to ta informacja, plotka, teza, nie wiem, związana z Opus Dei. Ale jest też takie rozwiązanie, które lansują niektóre wspólnoty trydenckie, że no jak się zawali wszystko, sprotestantyzuje, zostanie ogarnięte do końca przez herezję w strukturach Kościoła, to oni będą. Oni będą z czystą wiarą, z prawdziwymi kapłanami, z prawdziwymi biskupami i odrodzenie przyjdzie od nich. Tego nie kwestionuję, prawda? To takie alternatywy powinny być, to powinno być, prawda? Natomiast z drugiej strony jest taka kwestia, że ktoś mówi, opuszczam ten kościół, bo on, opuszczam swoją parafię, nie zrywam więzi z parafią, bo to już nie jest prawdziwy kościół, to nie są prawdziwi kapłani, tutaj jest dużo herezji, dużo modernizmu. Ja idę do wspólnoty trydenckiej. No i to jest takie łatwe i proste, prawda? Zamiast walczyć, zamiast bronić, zadbać tylko o swoje zbawienie i pójść do wspólnoty trydenckiej. Ja rozmawiałem z wieloma proboszczami, którzy mają różnego typu bardzo głębokie wątpliwości i niektórzy z nich mi mówili, że się zastanawiali, czy nie odejść do jakiejś wspólnoty trydenckiej, ale argument, który w nich przeważał, wewnętrzny, w sumieniu, był taki, no nie mogę zostawić swoich owieczek. Jak ja zostawię swoje owieczki, to przyjdzie jakiś mega modernista czy satanista i te owieczki wprowadzi w jakąś pułapkę, będzie je niszczył.
I teraz zauważmy jedno. Wspólnoty trydenckie mają coraz więcej członków, coraz więcej tam jest kapłanów i tak dalej, ale nie są one w stanie ogarnąć wszystkich katolików w Polsce. No i zobaczmy, że parafie zapewniają dostęp polskim katolikom do sakramentu, prawda? Do Komunii Świętej, do spowiedzi, do chrztu, do ślubu, do ostatniego namaszczenia. Dostarczają chorym Najświętszy Sakrament, powodują, że ci chorzy mogą się wyspowiadać, szczególnie w momencie, kiedy są blisko śmierci, że mogą otrzymać sakrament ostatniego namaszczenia. Młodzież ma dostęp do bierzmowania. No, wielu z tych bierzmowanych to jest skandal, prawda? Nie powinni być bierzmowani, ale ci, którzy powinni być bierzmowani, mogą być bierzmowani. Kościół to ten Kościół sprotestantyzowany, opanowany w znacznej mierze przez modernistów, to wszystko jednak dostarcza, to znaczy chcąc, nie chcąc, służy Chrystusowi, służy zbawieniu, służy ludziom. No i nie jest do końca tak, że wszyscy już w tym kościele ulegli sprotestantyzowaniu, że niektórzy przedstawiciele niektórych wspólnot trydenckich mówią, że no ta msza Novus protestantyzuje i każdy, kto tam dłużej na nią chodzi, to już jest sprotestantyzowany. Nie zgodzę się z tym. To nie jest tak. Wcale nie jest tak. I nie jest tak, że kapłani, którzy tkwią w strukturach Kościoła, jak to by powiedział ktoś z jakiejś wspólnoty trydenckiej franciszkowego, że ci wszyscy kapłani, no to już, jak ktoś tam napisał w komentarzu, to są grzesznicy, którzy powinni się z tego spowiadać. Znaczy jeden ksiądz trydencki powiedział mi, no dobrze, oni trwają przy owieczkach, ale powinni powoli przynajmniej prowadzić ich ku prawdzie, ku mszy trydenckiej, uczyć ich łaciny na przykład, żeby dotarli do tej prawdy, która już zanika w językach narodowych. Znaczy, zobaczmy, że ci księża są w bardzo trudnej sytuacji, szczególnie jak właśnie są proboszczami, bo żyjemy w czasach donosicielstwa, w czasach prowokacji. Sam znam takie wypadki prowokacji, że jeden ksiądz podesłał drugiemu księdzu dwóch świeckich, jeden świecki chciał koniecznie przyjąć na rękę, a drugi świecki to filmował. I ten odmówił, ten ksiądz odmówił udzielenia na rękę, no i natychmiast Donos poszedł do biskupa i razem z tym donosem dowody, prawda, film. Mam taką hipotezę, że ci najlepsi kapłani to są gdzieś w jakichś małych wioskach, małych parafiach, w których <coughs> niewielu jest wiernych, ale gdzieś ten prawdziwy kościół, prawdziwe kapłaństwo trwa. I myślę, że no i teraz pytanie, znaczy też ważne pytanie, no bo niektórzy przedstawiciele niektórych wspólnot trydenckich mówią, że no żyjemy w takich czasach, gdzie każdy kapłan i każdy katolik funkcjonujący w strukturach Kościoła Franciszkowego może się zorientować z tego zła, które w tym kościele go otacza, i może zorientować się, że no jedyną drogą jest msza trydencka i powrót do prawdziwej doktryny. Tylko czy tak jest? Czy moim zdaniem tak nie jest. Teoretycznie tak jest, teoretycznie, ale setki tysięcy, jak nie miliony polskich katolików nie zdają sobie sprawy z powagi sytuacji, z tego, jak daleko to wszystko odeszło od prawdziwego Kościoła, od Chrystusa i potrafią w tych parafiach znaleźć drogę taką, która ich nie niszczy, prawda? Która jest drogą ku świętości. I być może gdzieś tam w przyszłości okaże się, ilu wielkich świętych funkcjonowało w tym kościele posoborowym, prawda? I że dotyczyło to i świeckich i kapłanów. Tego nie wiemy, oczywiście to jest hipoteza, ale to są miliony katolików, o których trzeba zadbać, z którymi trzeba być i którym trzeba zapewnić dostęp do sakramentu. Powiedzmy, prawo kanoniczne mówi, że każdy katolik ma obowiązek utrzymywać Kościół, utrzymując swoją parafię. Prawda? I utrzymując swoją parafię, utrzymujemy sytuację, kiedy ludzie z tej parafii, czy ludzie w ogóle w Polsce, katolicy w Polsce, mają dostęp do sakramentów, mają dostęp do spowiedzi chociażby, ale i do Najświętszego Sakramentu oczywiście. I powstrzymanie się od tego finansowania, bo ja nie będę finansował modernistów, ja nie będę finansował niszczenia katolicyzmu, może spowodować, tak jak spowodowało w innych krajach europejskich, że dostęp do sakramentów będzie utrudniony, wielce utrudniony, a dla niektórych całkowicie niemożliwy, prawda? Ze względu na odległość, ze względu na stan zdrowia, ze względu na środki, którymi dany katolik dysponuje. To jest bardzo trudny problem. Trzeba tu umieć wypośrodkować i trzeba bronić, takie jest moje zdanie, trzeba bronić Kościoła, trzeba walczyć o jego czystość, trzeba oddziaływać na świeckich i na kapłanów, otwierać im oczy, być z nimi. No to tak jak przecież <coughs> Chrystus nałożył na nas obowiązek: idźcie i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu i trzeba to robić w pierwszym rzędzie w odniesieniu do naszych braci, do tych, którzy zostali ochrzczeni w Kościele katolickim, do kapłanów, którzy przecież są kapłanami, prawda? I są alter Christus. Często o tym nie wiedzą, że są alter Christus, ale są alter Christus. Nie można ich zostawić samych sobie. Znaczy, niepokoi mnie jedno, że o ile Kościół posoborowy jakby zaprzestał ewangelizacji, zaprzestał realizacji tego wskazania idźcie na cały świat, chociaż są misjonarze w niektórych miejscach świata, to w wielu środowiskach trydenckich jakby się zapomina o tym obowiązku. Prawda? Nie ma tej działalności misyjnej, a ona powinna być. To Jan Paweł II nazywał, nie wiem, czy pierwszy, czy nie pierwszy, misję ad intra, prawda? W przeciwieństwie do misji ad extra. Misję ad extra na zewnątrz, misję ad intra do środka, prawda? Mamy walczyć. Walczyć o to, o tych ludzi, żeby oni byli dla Chrystusa, a nie przeciwko Chrystusowi. Ludzi ochrzczonych, ludzi, którzy mają święcenia kapłańskie. Dziękuję bardzo.